Wszystko. Ostatnio troszeczkę nawet mniej na siłownię, na treningi. Opuściło się kilka treningów ostatnio. No, jeżdżę po całej Polsce, po klubach poznaję różnych fanów, fanki, także jest naprawdę fajnie, imprezy są ciekawe. Pozwiedzam całą Polskę przy okazji, więc naprawdę fajnie. Przyjaciele i bliscy znajomi w miejscowości tam, gdzie mieszkam, nie, no, znają mnie po prostu, jaki byłem wcześniej, także ich reakcja na to wszystko jest jak najbardziej pozytywna. Wiedzą, że zawsze byłem wariatem, wesoło się ze mną spędzało czas i imprezowało dobrze. Co, no, cały czas wspierają mnie, są ze mną, pozytywne komentarze, także na powerze jest dobrze. I przed programem ksywa Trybson wzbudzała tam respekt, a teraz dużo ludzi oprócz tego, że respektuje, to jeszcze cieszą się, że właśnie chłopak na przykład z ich osiedla, ich znajomy gdzieś tam mogą mnie oglądać w tym programie, a nie jakiegoś obcego. No, dużo takich właśnie pozytywnych ze znajomych strony opinii było. No więc zdarzały się różne sytuacje, takie jak, nie wiem, różne zaczepki pod jakimiś tam, nie wiem, miejscami sklepów nocnych, czy tam naszych miejsc, w których się tam za młodszych lat przesiadywało. No i były <laughs> różnego rodzaju solówki i tak dalej. No, pod tym względem <laughs> respekt rósł. No, oprócz tego no, można było pomóc też w różnej innej dziedzinie, też się pomagało w każdej branży, także jest respekt.